Witam wszystkich kolegów hodowców. Tam każdy się tutaj pyta, w sumie y, dużo miałem zapytań, telefonów. W sumie u mnie, jak się mówi tam, jak się loty skończyły, to wielkie zmiany nie ma, ale wiadomo, jakieś minerały, dodatki naturalne. Tam zrobiłem, jak się mówi, rzadko to robię, ale dzisiaj jest weekend, sobota. Tam dwa buraczki dodałem na ten litr, to będzie na dwa dni. Z pół główki czosnku, tam nie wiem, z osiem łyżek octu jabłkowego. Tutaj gryka, grykę nieraz dodaję raz na, na trzy tygodnie, na, na dwa, trzy razy, to ja w sumie już to dałem, jak się mówi, pół kila, teraz resztę pół kila dam, nie? Gryka, każdy wie jak wygląda. Ona jest dobra, gołębie niby, niby odrobacza naturalnie, ale ta natura to działa wszystko dobrze, ale może, jak to mówią, zapobiegawczo. Tutaj kolega z Ostrołęki mnie przysłał takie minerały. Tutaj, nie? Co tam, gryty. Jeszcze to tam było jeszcze białe wapno, jak się mówi, kreda. Tutaj mam trochę z pół kila owsu. W sumie wiadomo, on tam jest, normalnie nigdy nie kupowałem od gospodarza, ale wiadomo, kupiłem teraz od gospodarza po żniwach, tam mam takiego zaufanego trochę i mi się wydaje, że ten jęczmień może nie gorszy z tego zielonego sklepu Raiffeisen. Wiadomo, w Raiffeisen kosztuje osiemnaście euro, czy tam siedemnaście, a tu go gospodarza kosztuje pięć euro worek, nie dwadzieścia pięć kilo. Wiadomo, to wiadomo, nie jest może taki odmiany. Teraz to na powietrzu, na dworzu. trzy cztery razy zrobię, wiadomo, te odpady trochę odlecą. Także no siedem osiem kilo dzisiaj to dam pół, jutro pół. Wymieszam. Cholera. Braczki rzadko używam, w sumie tam się nie mam czasu tu bawić, ale dzisiaj sobota to, to tak jak się mówi. Ja mają wolę samą cytrynę tam nieraz. Nieraz tam jakieś marchewkę dodam, jak się mnie chce, jak nudzi, ale ja często czosnek używam często, na raz, dwa razy w tygodniu.
Wiadomo, tam natura gołębiem nie zaszkodziła. Także widzicie, dzikie zwierzęta, zobaczcie, ptactwa. Oni tylko na polu żyją i tam nie wiem, tam nikt żadnych dokładków nie daje. To wszystko jest tylko wyłudzanie z naszych kieszeni, jak się mówi. A wiadomo, natura, jak się mówi, było dobro, jest dobro. Także dwa, trzy razy. Później będę jechał do domu. Kielnię wymieszam. Także karma jest na jutro umieszana. A tu trochę octu jeszcze dołożę z dwie łyżki, żeby to się nie zepsuło i to będzie na pojutrze. Także to to może, nie wiem, to może później dam, albo i teraz dam tę łyżkę, tam nie szkodzi. Dwie takie miarki, minerały, a damy trzecią. Minerały na pewno nie zaszkodzą ani nam, ani gołębiom. Tak samo ja tam daję trochę octu zawsze jabłkowego, a czy z trzy razy w tygodniu. Wiadomo, tam jak mam czas. Tutaj jak się mówi, takie ktoś, jak to mówią, może nie leniwy, ale jak ktoś nie ma czasu, to jeszcze to jest. Mi się wydaje jeszcze pół butelki. To umie czytać, jak nie, to se spisać. Knoblo Vital, to nie ma czasu, łyżka na kilo, na półtora, na pięćdziesiąt gołębi. Dajemy Knoblo Vital, to jest czosnek z cytryną, oryginalne ze sklepu. Także jak się mówi, tylko korek brudny, nie mam tej łyżki, bo bym wam pokazał, może się tego i napić, ale korek brudny nie będę pił, bo to jeszcze otwarte jest. Na pewno z dwa trzy miesiące to tam. Ale jak się mówi, lepiej to kielnię mieszać, to kielnia to nie ma tego kurzu, nie? To później wszystko oddycha tak samo jak w gołębniku. Kraty też są dobre i niedobre, bo to jak ktoś ma wyższe kraty, ten kurz się nie unosi, kto ma niższe kraty, kurz się unosi. No dobra, będę karmił to gołąbki, to jest pamiętać, to jest na jutro, czy tam za godzinę, a ja daję to karmę, co wczoraj było mieszane, bo wilgotne karmy nie daję, także się tam teraz odzwyczaiłem, od stycznia daję zawsze suchą karmę, jak się mówi, a ta co umieszana to będzie na jutro. Myślę, że każdy zrozumiał, kto nie zrozumiał, zadzwonić.
Jak się mówi, tutaj kto w Niemczech mieszka, to Buchen, Buchenweizen. Nawet to po rusku pisze, bo tam kolega ostatnio, a czy ja chyba wytłumaczył, że to nawet po rusku to jest o tak, po niemiecku stoi, no i po rosyjsku. Może prawdopodobnie to w ruskim sklepie kupiłem. By było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Gołębie karmić i uciekać. Dobry lot.